Tak. Weź sobie ten, na koncie licz. Hej, puszuję!
No,
Pomóż! No pomóż ty!
Pomagam.
Bo zlecie!
Pomagam. Pomagam.
Nie, nie mogę z nim. Ja mogę grać nigdy za tym. On mnie troluje.
Pomagam. Pomagam. Pomagam, pod wentami są dwóch. Zamknij dupę. Kurwa, fel.
Mówię, pomóż, a ty rzucasz smoki!
Ale przynajmniej zdezorientowałem ich, debilu.
Kurwa.
Jest tu za mocno.
A wupa oddał.
Nice mołotow.
<laughs> Bo on jest pod, pod
<laughs>
To jest taktyczny.
spodem gdzieś. To było wszystko taktyczne, nie?
Na pewno ci nie słyszy, wiesz?
A co ty?
No, po, no i no nawet nie chcę słyszeć.
Patera. Co randomowego smoka dla beki? <laughs> Zabijamy.
Nie mam pytań.
Nie mogę.
Ja nie mogę grać, jak takie rzeczy się dzieją. Mi się odechciewa.
To zamykasz, kurwa, zamknij mordę w pasztecie.
Tak.
Zabijamy.